Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w końcu na tym kanale, dokładnie tak. A dzisiaj drugi odcinek serii oceniania kont widzów Brawl Stars. Pierwszy odcinek wam się bardzo spodobał, za co wam jestem mega wdzięczny. Zostawiliście 35 łapek w górę, także wielkie wow. I zgłosiło się o ponad 10 osób do ocenienia. Więc w tym odcinku sobie te osoby ocenimy. A zanim zaczniemy ocenianie tych osób i cały odcinek drugi z oceniania kont widzów, to pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie, żebym ocenił wasze konto na następnym odcinku, no to musicie cztery proste warunki spełnić. Po pierwsze, w komentarzu napisać swój nick. Po drugie, wasz klub lub znacznik. Jeśli ktoś nie wie, gdzie jest znacznik, to już wam pokazuję. Jest tutaj pod opisem klubu. Trzecia rzecz, to musicie podać swoje miejsce, gdzie się znajdujecie. A czwarta rzecz, i to jest najważniejsza, sub z dzwoneczkiem na kanale, musicie subskrybować kanał, bo oceniam tylko widzów. Więc o tym pamiętajcie. I też drobna uwaga do was, bo dużo osób mi pisało pod ostatnim filmem swoje ID doznaj. Więc nie piszcie ID, ponieważ nie dodaję takich osób, tylko musicie podawać mi swoje nick klubu. W sensie nazwę klubu, no. Albo znacznik, tak jak macie tutaj pod opisem. Jeśli zmienicie jakiś klub, zmienicie klub, no to dobrze by było, jakbyście to zedytowali komentarz, żebym wiedział, bo wtedy no, po prostu nie wystąpicie na odcinku i was nie ocenię. A my już bez względnego pitolenia zaczynamy oceniać pierwszą osobę. Pierwszą osobą będzie tutaj mój znajomy, 72 tysiące pucharków prawie, no 71 500, ma 20 tysięcy trójek, więc bardzo dużo. Jak na te puchy to jest bardzo dobry wynik. Dobra karta bitewna, tylko ten dislike trochę nie pasuje. 36 passa. Masz teraz w rankedach Mityka 1, miałeś legendę trójkę, prawie mastera, nice. Duo masz 4500 niecałe, solo prawie 5200. Twoje wcześniejsze statystyki, poziom doświadczenia 285, walka z robotem ekstremalny 2, z bossem ekstremalny 14, ekstremalny 3, jeśli chodzi o poziom rozwałki. Wygranych wyzwań natomiast masz 15, liga klubowa mistrzowie, drużynowa mityczna 1, a solo liga mityk 2. I przechodzimy do twoich rank. Masz 32 na Karlu, na Meki, na Tarze, 301 na Melodii na Kolcie, więc propsy. Jeszcze jest 301 na Colette. Bardzo dużo 30 jest. To całkiem sporo. Masz nawet moją ulubioną postać na 30, czyli Kruka. 29 na Bibi była, jest 300 jeszcze na Franku. Dużo jest 28 8 rank i 29. Jeszcze była 300 na El Primo i na Larrym. Ok, 29 na Maisie. Dużo masz tutaj tych 27, 27, 8 i 9 rank. Jeszcze mamy 30 na bazie. No i tutaj mamy 23 na Pearl i 24 na Chesterze. Jeszcze 22 na Ash. I 21 na Draco. W sumie tylko 4 postacie ci brakuje do wbicia, żebyś miał full zielonych rank.
No i co? Konto mega mocne. W sumie nic tutaj do poprawy nie masz. Także pierwsze konto w tym odcinku i leci już pierwsza dycha. Także lecimy sobie do kolejnej osoby. No i dobra, mamy kolejną osobę. 72 tysiące ponad pucharków, zaraz 73 tysiące. Nice. Bardzo fajna karta bitewna i tytuł gracza. 10 tysięcy trójek masz, także nice. Twój najwyższy, że tak powiem, poziom rankedów to był legendarna dwójka, masz aktualnie legendarkę jedynkę, więc niedużo ci brakuje do rekordu. Solo masz 3343, duo 2800 niecałe. Twoje wcześniejsze statystyki: poziom doświadczenia 168, walka z robotami ekstremalny 7, z bossem ekstremalny 14. Jeśli chodzi o poziom rozwałki, to masz ekstremalny. Wygranych wyzwań natomiast masz 15, Liga Klubowa Mistrzowie, drużynowa diament dwójka, a solo diament jedynka. Przechodzimy do twoich rank. No i tak, masz 30 na Leonie i dużo tych 30. O ile dobrze liczę, masz 3, 6, 9, 2, masz 15 30 rank, więc nice. Prawie 300 jeszcze na 8-bicie i na Rico, spoko. 29 na Larem była, widzę, że tu jest dużo 28 i 27 rank. Ok, przechodzimy dalej. Czy tutaj będziesz miał wszystko wbite na 800 plus? No tak, masz wszystko na 800 plus, powbijane, więc wielki szacun dla ciebie, mordo. No i w sumie tutaj też nic do poprawy nie masz, więc leci druga dycha w tym odcinku. A my lecimy sobie do trzeciej osoby. Dobra, trzecia osoba przed nami, 80 tysięcy prawie pucharków, brakuje ci no, około 712. Fajna karta bitewna i dobry tytuł gracza, fajny też skin do Gina. W rankedy miałeś Mastera, masz teraz legendę jedynkę, 28 passa, 14 tysięcy trójek. Solo za bardzo nie grasz, masz tylko 3123 winów, duo masz 5360. Twoje wcześniejsze statystyki: poziom doświadczenia 252, walka z robotami ekstremalny 16, z bossem również ekstremalny 16 i rozwałka tak samo. Wygranych wyzwaniu masz 15, Liga Klubowa Mistrzowie, drużynowa diament 2, solo diament 1. Masz 33 na Busterze, 32 na Bibi i parę 31, m.in. Kit, Colt, Meg, Daryl. 30 też są i to dosyć sporo. Bardzo fajnie. No i tutaj masz już 900. Zobaczymy, czy będziesz miał wszystko na 900, jeśli to chapeau bas. Zjeżdżamy sobie w dół. No nie, brakuje ci tylko 6 postaci na 900 i będziesz miał al 900, więc mega mocne konto.
W sumie tutaj też nic nie ma do poprawy, więc leci trzecia dycha w tym odcinku. Macie bardzo mocne konta. Póki co mocne konta same, a my lecimy sobie do czwartej osoby. Dobra, następna osoba przynajmniej prawie 35 tysięcy pucharków. Rankedy, jeśli chodzi, miałeś mityka trójkę, masz póki co mityka jedynkę. Trójki masz 5200, niecałe 10 winów ci tylko brakuje. Dosyć ciekawa i taka słodka karta bitewna. <laughs> Solo za bardzo nie grasz, masz 821 winów tylko, duo 1230, 1238. Twoje wcześniejsze statystyki, poziom doświadczenia 69, ok, to dosyć ciekawa liczba. Walka z robotami ekstremalny, z bossem ekstremalny 16, rozwałka ekspercki, wygranych w wyzwaniu niestety tylko 6. Liga drużynowa brąz 2, solo srebro 3, liga klubowa legendarna 3. Zobaczmy twoje postacie. Masz dwie 30 na Sergio i na Leonie, więc jak na te puchy to jest dobry w sumie wynik. Masz 27 na Franku i na Piperce, 26 na Gromie, na Shelly, na Colcie. Jeszcze 27 była na Edgarze i na Kicie. Tu jeszcze kilka 26, jeszcze 27 na Spike'u była. Ale widzę, że dużo spadłeś. Tu już zaczynają się 600, 550 i 500. No a tutaj już nie masz postaci wbitych na 500, więc to musisz sobie podobijać na spokojnie. No i tu widzę, że niedawno odblokowałeś Amber, masz na niej tylko 9. rangę. Więc tu jest jeszcze dużo do zdziałania na twoim koncie. No i też fajnie, jakbyś poprawił te wygrane wyzwanie, takie 10 powiedzmy. A póki co ocena twojego konta to 7 na 10. A my lecimy sobie. Następna osoba, przynajmniej 45 tysięcy pucharków. Dobra karta bitewna, widzę, że jesteś fanem Zety. Ranked, jeśli chodzi, to masz aktualnie mityka 1. No wcześniej też miałeś mityka 1, dosłownie ci 100 punktów, masz 100 punktów dosłownie mniej tylko. Trójki masz prawie 9000, dokładnie 8918, solo 1404, duo 1165. Poziom doświadczenia 63, walka z robotami ekstremalny 16, z bossem tak samo, wygranych w wyzwaniu masz 10, Liga klubowa mistrzowie, drużynowa brązowa 3, solo diamentowa 1. Zobaczmy twoje postacie, masz 30 na kolcie, więc nice. 29 na kicie była również, kilka 27 i 26 masz, masz też 25 kilka. No i tu już masz postacie na 600 powbijane i 500. A tutaj już nie masz postaci powbijanych na 500, więc musisz to sobie podobijać na spokojnie, żebyś miał wszystko 500 plus. No i w sumie to tylko to jest do poprawy, żebyś sobie podobijał te postacie. A tak ogólnie konto masz mega fajne. No i ocena twojego konta to 7,5 na 10. A my lecimy sobie z kolejną osobą. Dobra, kolejna osoba przed nami 66 tysięcy pucharków. Bardzo fajny skin do Bibi. Jak sam Jak również karta bitewna. Rankedy aktualnie masz Mityka 2, miałeś legendarne 2, 11 tysięcy ponad trójek, solo 1151, duo 1430, twoje wcześniejsze statystyki, poziom doświadczenia 140, walka z robotami ekstremalny, z bossem ekstremalny 16, rozwałka ekstremalny 2, wygrany w wyzwaniu 9. No szkoda, że nie masz 10, ale okej. Więc już pierwsza rzecz do poprawy, żebyś miał takie 10 równe. Liga klubowa mistrzowie, drużynowa złoto 3, liga solo również złoto 3. Przejdźmy do twoich postaci, masz 30 na 8 bicie, między innymi na Busterze, na Kruku i na Meg. Masz 9 30, więc nice. Kilka postaci masz 900, między innymi Kit, Nita, Clancy. Tu już masz postaci na 850 i 800 plus powbijane. Spoko, tu masz już 750, a tu już masz 700 i 650. No i nic nie masz poniżej 500, masz 608 najmniej na Rosie. No konto mega fajne i mega mocne. W sumie tylko do poprawy te wygrane wyzwanie, żebyś miał 10, a ocena twojego konta to 9,5 na 10. A my lecimy sobie z kolejną. Dobra, kolejna osoba przed nami 66 tysięcy pucharków. Rankedy miałeś mityka 1, masz diamenta 1 obecnie. Ładna karta bitewna, widzę, że jesteś fanem Bustera. Tylko ten tytuł gracza jest taki no, niepasujący do tej karty. Ale okej. Masz w ogóle bardzo fajną sławę, teraz zauważyłem. To jest chyba meteorowa, o ile się nie mylę. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzu. 20 tysięcy trójek ponad masz, 20 tysięcy i pół prawie. Solo 6454 winów, duo 3836, twoje wcześniejsze statystyki, poziom doświadczenia 291, walka z robotami ekstremalny 12, z bossem ekstremalny 16, rozwałka ekstremalny 4, wygranych w wyzwaniu 15, liga klubowa legendarna 3, drużynowa złoto 3, solo diamentowa 1. No i tak, masz 300 na Bibi, Chesterze, Busterze, Colcie, Meg i Shelly. Ok, masz 6 trzydziestek. 28 tutaj również są, 27 też. Tu już masz postaci 26 i 800, tu już masz 750 plus. Ok. Masz wszystko na 25, ale czemu masz Nitę spadniętą na 100, to nie rozumiem tego, ok. Gina masz też spadniętego poniżej 600. Więc to jest dosyć ciekawe. Ciekawy dosyć widok. Nita 100 bucha 25, ok. Jeśli możesz, to napisz w komentarzu, dlaczego żeś to zrobił. Jestem bardzo ciekawy. No a tak poza tym twoje konto jest mega mocne. No i ocena twojego konta to 10 na 10, więc czwarta dycha. A my lecimy sobie do następnej osoby.
Dobra, następna osoba do ocenienia prawie 57 tysięcy pucharków. Bardzo fajny skin do Chestera, jak i karta bitewna. Ranked, jeśli chodzi o nie, to masz aktualnie mityka dwójkę wbity, miałeś legendarkę jedynkę, trójki 8400 prawie, 13 winów tylko brakuje, solo 1825, duo 1389, twoje wcześniejsze statystyki, poziom doświadczenia 117, walka z robotami ekstremalny 7, walka z bossem ekstremalny 14, rozwałka mistrzowski, wygrane wyzwanie 15, liga klubowa legendarna 2, drużynowa diamentowa 1, solo również diamentowa 1, masz 4 30, ok, 29 na Meg była, 27 masz parę, 26, jeszcze 29 była na Larrym, tu już masz 25, no i tu już masz postacie 600 plus powbijane, a tu już 500, 50. No tutaj ci tylko mały brakuje do wbicia na 500, więc to sobie wbij i konto będziesz miał mocne i fajne, a ocena twojego konta na tą chwilę to 9 na 10. Dobra, mamy kolejną osobę do ocenienia, 23 tysiące ponad pucharków, prawie 24 tysiące, fajny skin do Daryla, ciekawa karta bitewna i tytuł, ale że co, masz 103 passę? Wow, pierwszy raz na oczy taką passę widzę. To wam serio, naprawdę mówię, że pierwszy raz passę taką widzę. Nigdy w życiu takiej passy nie widziałem, przysięgam. Ale okej, rankedy aktualnie masz diament dwójkę, miałeś najwyższą diament trójkę, okej. Solo winów tylko 96, okej, więc widzę, że nie grasz solo. Duo 1555, trójki 2700 prawie. Twoje wcześniejsze statystyki. To masz tylko walka z bossem ekstremalny 16, wygrany w wyzwaniu 5, okej. Mówię, że konto tworzyłeś w tym roku, spoko. Więc wygranych wyzwań to jakbyś miał 10, to będzie ok. O dziwo masz 30 na Edgarze i na Franku, więc spoko. 29 na Mortisie, na El Primo. Ok, parę 25 i 26 jest. Tu już są postacie na 500 podobijane. Nie wszystkie, ok. No tu już masz postacie niepodobijane, więc musisz je sobie podobijać na 500. No i w sumie, żebyś miał więcej statystyk wcześniejszych. No i poprawić tą wygranych w wyzwaniu. A ocena póki co twojego konta, mimo że masz te 30 i passę, to normalnie dałbym ci czwórkę, ale że masz tą passę i 30, no to daję ci szósteczkę. Ostatnia osoba do ocenienia w tym odcinku to 34 tysiące ponad pucharków. Ciekawa karta bitewna, passa 17, rankedy aktualnie masz diament 2, miałeś mityka 1, trójki 5457, duo 872, sol 2223. Twoje wcześniejsze statystyki, poziom doświadczenia 90, walka z robotami ekstremalnym, z bossem ekstremalny 16, rozwałka normalny, wygrany w wyzwaniu tylko 3. Liga drużynowa brąz 2, solo również brąz 2. Masz 300 na kruku, więc to jest jak najbardziej na plus.
Jak na te puchy. 29 na Lili, 27 na Franku i na Edgarze między innymi. 29 jeszcze na Mortisie była, wow. Parę 25 masz. Tu masz postacie na 500, 500 i 500 plus podobiana, tu już nie masz, więc to musisz sobie poprawić. No i też popraw wygrane wyzwaniu, żebyś miał minimum 10. No cena twojego konta póki co to też 6 na 10. I to były wszystkie osoby do ocenienia z poprzedniego odcinka. Niestety trzech osób nie oceniłem, ponieważ podały swój klub, ale w nich te osoby nie były. Więc jeszcze raz przypomnę, jeśli wyjdziecie z jakiegoś klubu, no to proszę was, żebyście zedytowali komentarz albo napisali na nowo zgłoszenie do odcinka, żeby was ocenił, bo wtedy takich osób niestety nie ocenię. I wasz los przepadnie. No jeśli chcecie, następny odcinek z tej serii, no to wbijcie pod tym odcinkiem, wiem, że dacie radę. 20 łapek w górę i z pewnością pojawi się następny odcineczek. No i kto dotrwał do końca odcinka, niech napisze w komentarzu chcę ocenę. Wtedy będę wiedział, że oglądacie do końca filmy. No i co? Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Także co? Trzymajcie się, nice filmów i siema!